Się dzieje, jak kobieta powie nie facetowi? To jest bardzo proste w tych czasach. Ogólnie nie spotkałam ani raz w życiu żadnego kulturalnego człowieka. A cały czas na taki, że powiesz nie, to zaczynają cię wyzywać, rozsiewać plotki dookoła ciebie, wyzywać cię o dziwę, kurę, szmat, robić ci za plecami taką famę, że hu, nie wiadomo kim to jesteś, tylko po to, żeby inni faceci się tobą w ogóle nie interesowali. Ale jeśli chodzi o to, czy ja kimś jestem zainteresowana, czy nie, nie jestem w ogóle zainteresowana tematem bycia w związku, bo jeśli już miałabym kiedyś się z kimś związać, to musi być człowiek na moim poziomie, do tej pory nie spotkałam i nie planuję teraz szukać. A zmuszenie człowieka do związku, do łóżka, do małżeństwa jest przestępstwem. I w momencie, kiedy ktoś by mnie do tego zmusił, czy chciał zmuszać, czy namawiać, to jest nadużycie. Więc nikt, ani sędzia, ani najwyższa władza, ani funkcjonariusze, ani zwykłe bobki z ulicy nie mają mi prawa mówić, z kim mam być, dlaczego być, na jakich zasadach mam być i tak dalej. Bo to jest bezprawne. A w, na, w ostatecznej formie, jeśli ktoś jest bardzo upierdliwy, wtedy rezygnuje się ze swojego wyznania. Występuje się z kościoła i wtedy nie ma żadnej możliwości, to znaczy jest, ale jest droga utrudniona, żeby e, po prostu wziąć ślub. Jest bardzo utrudniona droga i szczerze zastanawiam się nad tą opcją, bo nie zamierzam być zmuszana do rzeczy, na które nie wyrażam zgody. A osoby, które mnie pomawiają o całą masę różnych rzeczy, tylko dlatego jest to, ponieważ nie znam tych ludzi, to raz, dwa, a kto mnie pomawia, nie ma w ogóle co zaczynać nawet ze mną rozmowy, a kto dodaje złe komentarze, to zostaje sam z nimi lub w pewnym momencie będzie pozwany. I nie macie co mnie oceniać po tym, co mówię, bo to, co przeszłam, to żaden człowiek by tego nie przeżył. I jak ktoś mi nagle wyskoczy, a chcę być z tobą w parze, a bo cię kocham. E, człowieku, daj mi święty spokój, dobrze? Ja nie po to się urodziłam, żeby być, za przeproszeniem, uwięziona w, e, w kuchni, podcierająca komuś dupę, nie mająca żadnych ambicji i żebyście zaniżali mój poziom i nie dla jednej kiełbasy. Nawet dla masy kiełbas, nie ma mowy. Po prostu chcę mieć swoje życie, a nie to, jak ktoś mi dyktuje. Jak chcesz mi dyktować, znaczy, że nadużywasz swojej władzy, statusu, czy to prawnego, czy innego. I masz się nie wtrącać w moje życie i moje decyzje. Jestem oso- osobą dorosłą i sama podejmuję decyzje. Jeśli tego nie rozumiesz, to znaczy, że masz tego nie rozumieć, ja jestem od rozumienia. Zmuszanie to wymuszanie, to przymus, to przestępstwo. Pozdrawiam.